Cześć, witajcie w kolejnym odcinku AliExpress. Dzisiaj będziemy testować <laughs> taką paczuszkę, taki element do, w sumie to jest taka pomoc do ściągnięcia, ściągnięcia, wykręcenia supportu. Tu mamy śrubę, gdzie mamy na przykład szerszy gwint, jak w wypadku na przykład supportów na Octalink, a tu mamy zwykły standardowy. Jak to działa? Mamy klucz, chcemy odkręcić suport, ale nam objeżdża, bo jest bardzo mocno chwycony i nam ucieka. W tym momencie wchodzi to dokładnie. My sobie to tu wkręcamy do supportu i blokujemy. W tym momencie nakładamy klucz i bez problemu odkręcimy. Więc zaraz Wam pokażę, jak to działa na tym rowerze. Przejdziemy sobie do demontażu najpierw korby. Musimy się dostać do supportu. O, szło. Ok. To mamy zdemontowane. Teraz potrzebujemy zdemontować jeszcze ramiona korby. Jedno jest ściągnięte, druga strona. Dobrze. Teraz przejdziemy sobie do montażu, demontażu supportu. To nakładamy. Teraz weźmiemy sobie klucz, bodajże dwadzieścia cztery. Jak widzicie, mam bardzo duży problem. Akurat trafiliśmy na suport, gdzie rzeczywiście trzeba użyć siły, więc ja przejdę sobie na drugą stronę i użyję jeszcze klucza do przedłużki. O, poszło. Tu musimy sobie to odkręcić. Tu akurat jest mały problem, ponieważ suport nam wyszedł w całości z drugiej strony, ale to nie jest problem. Jesteśmy w stanie też to odkręcić. Ups. Z tej strony jesteśmy to w stanie odkręcić. Dokładnie. Bierzemy klucz. Znowu dwadzieścia cztery, a tu na przykład ta strona była ok. Czyli z lewą mieliśmy problem. No i dzięki temu mamy zdemontowany stary, przepracowany suport. Więc to jest urządzenie, taka nakrętka do wkręcenia się w suport, żeby można było kluczem do suportu odkręcić suport.
Tak wygląda opakowanie firmy Risk bodajże. To kosztowało mnie z przesyłką dziewięć czterdzieści dwa. Uważam, że jest to w miarę fajnie wykonane. Ciężko ogólnie możecie też dorwać taką szpilkę może z jakichś starych głowic silników samochodu, gdzieś w jakimś motoryzacyjnym sklepie, ale wyjdzie dużo więcej niż to. Uważam, że jest to dość fajnie wykonane. Jest jedno ale, do czego bym się przyczepił. Może Wam to pokażę. Te elementy są od, y, ruchome. To mogę wykręcić. Więc co ja na pewno zrobię? Ja zrobię tak, że to wyczyszczę, to wyczyszczę i na kleju do śrub sobie to zmontuję. Żeby nie było problemu potem w przyszłości, że podczas od-, odkręcania odkręcamy tylko to, bo to nam zostało w środku. Jakość wykonania dość, dość w miarę solidna, tak? Eee, to jest stalowe, to jest aluminiowe, to jest aluminiowe. Wydaje mi się, że powinno to dość długo działać, nie powinno się to szybko zniszczyć. Eee, zresztą rzadko się takiego, mm, nazwijmy to, pomocnika używa do ściągnięcia support, do ściągnięcia supportu. Zazwyczaj idzie normalnie w kluczu, e, czy tam przez grzechotkę. Jak widzieliście, ja miałem z tym problem. Akurat trafił się taki rower. Oceniam to, daję temu sześć, siedem na dziesięć, ze względu na to, że ten element nie jest sklejony, jest ruchomy i podczas demontażu czasami jest coś takiego, że tu nam śruba trzyma się, a tu się wykręca. Łapki mam trochę brudne. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał. Zostawcie łapki w górę, skomentujcie, subskrybujcie, e, napiszcie w komentarzu, co o tym elemencie sądzicie. E, poniżej znajdziecie link do aukcji, na której to zakupiłem na AliExpressie. Odwiedźcie naszego Instagrama, Facebooka i do zobaczenia.